Minuta świadomości. Najbardziej chyba taką uniwersalną metodą pracy ze sobą, o ile jest to metoda pracy, tu są zdania podzielone, jest po prostu medytacja. Z tym, że też medytacji jest 150 albo więcej rodzajów, chociaż tak naprawdę medytowanie jest bardzo proste, <laughs> ponieważ stan medytacyjny jest naszym naturalnym stanem. Tylko niestety doprowadziliśmy się my sami i również cywilizacja, w której żyjemy i pewien system, który został sztucznie wytworzony, uczenia się, życia i tak dalej, że ten naturalny stan nam gdzieś umyka. A stan medytacyjny to po prostu stan rozluźnienia ciała i umysłu, gdzie odczuwamy jak najpełniej samego siebie, przestrzeń wokół nas i energię i często sczytujemy z niej informacje ważne dla nas na teraz.